Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku ostatnia część e, kwoty pięćset. E, w częstotliwości występowania kwoty pięćset w teleturnieju Milionerzy. E, dzisiaj ostatnie dwanaście wersji, w których ta kwota występowała, choćby w jednej drabince, i ostatnie punkty dla poszczególnych pytań. E, tą listę, ostatnią trzecią część listy otwiera Słowacja, gdzie swego czasu kwota pięćset koron występowała przy pytaniu numer jeden. W Słowenii było kilka różnych drabinek, w jednej z nich kwota pięćset euro występowała przy pytaniu numer pięć, w innej przy pytaniu numer siedem. W R P A pięćset randów to stawka pytania numer cztery. W Hiszpanii kolejno kwota pięćset występowała przy pytaniach numer cztery, jeden oraz trzy. W Szwajcarii i Tajlandii ta kwota występowała przy pytaniu numer cztery. W Turcji w jednej z drabinek była przy pytaniu numer pięć, w innym, w innej, <clears throat> przepraszam, przy pytaniu numer jeden. Na Ukrainie początkowo przy pytaniu numer cztery, potem przy pytaniu numer sześć. W Wielkiej Brytanii w czasach, kiedy było piętnaście pytań, kwota pięćset funtów była przy pytaniu numer cztery, natomiast po, e, po reformie drabinki i wprowadzeniu dwunastu pytań przy pytaniu numer jeden, czyli zupełnie tak jak u nas. W U S A w jednej drabince tej oryginalnej e, kwota pięćset dolarów była przy pytaniu numer cztery, w innej przy pytaniu numer jeden. W Urugwaju kwota pięćset była przy pytaniu numer pięć, natomiast największa, e, największa różnorodność w tym temacie występuje w Wenezueli, gdzie było kilka różnych drabinek, chyba sześć, z czego w czterech kwota pięćset występowała na następujących pozycjach. Kolejno, przy pytaniu numer pięć, trzy, dwa i jeden. No i to są wszystkie wersje yy, milionerów, w których ta kwota występowała. I ostatnia porcja punktów dla poszczególnych pytań i klasyfikacja generalna wygląda następująco. Na, po y, przeanalizowaniu wszystkich wersji milionerów, wszystkich drabinek, yy, okazuje się, że najczęściej kwota pięćset występowała przy pytaniu numer cztery. dwadzieścia dziewięć razy. Z omówionych e, czterdzieści i dwanaście, pięćdziesięciu dwóch przypadków. W drugie miejsce zajęła, zajęło pytanie numer jeden, dziewiętnaście punktów. Na miejscu trzecim pytanie numer pięć, czternaście punktów. E, czwarte miejsce zajęło pytanie numer trzy. Tam ta kwota wystąpiła w sześciu przypadkach. E, kolejne miejsce, piąte, pytanie numer dwa, cztery punkty. E, na miejscu szóstym ex aequo pytania numer sześć i siedem po dwa punkty.
Na miejscu siódmym również ex aequo pytania numer dziewięć dziesięć po jednym punkcie i pytanie numer osiem oraz pytania od jedenastego w górę zero punktów. Przy tych pytaniach kwota pięćset jeszcze nigdy się nie pojawiła. I szczerze powiem, nie wiem, jakby, jaka by musiała być mocna waluta, żeby się pojawiła przy, tak, przy tych pytaniach. Chociaż jej obecność przy, przy pytaniu numer dziewięć dziesięć na Łotwie, no to sprawia, że tamtejsza wersja milionerów nie była zbyt bogata. No ale różnie można na to patrzeć. W każdym razie to już wszystko, jeśli chodzi o kwotę pięćset, jej częstotliwość występowania w różnych drabinkach w teleturnieju Milionerzy. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.